No dobra. Empatia najczęściej jest um, definiowana jako zdolność współodczuwania emocji razem z innymi. Zdolność do odczuwania emocji innych ludzi. Jest to najczęściej e, definicja empatii afektywnej, empatii emocjonalnej, i która właśnie na tym polega. Jest to zdolność, umiejętność lub można by nawet rzec, że e, pewna cecha, pewna stała, hmm, pewna stale włączona, stale działająca hmm, tendencja organizmu, jednostki do odczuwania tych samych stanów emocjonalnych, co inni ludzie. Jest to umiejętność, która pozwala nam reagować w konkretny sposób i jest ona bardzo przydatna w rozwoju społecznym. Jest to umiejętność, za którą idzie bardzo dużo pożytecznych skutków. Jednak jest ona bardziej złożona niż myślimy. Teraz tak. Empatię póki co dzielimy na empatię afektywną, czyli właśnie zdolność odczuwania, współodczuwania tych samych stanów emocjonalnych, co inni ludzie, i empatię kognitywną, jest to zdolność rozumienia emocji innych ludzi, zdolność rozumienia do tego, jak inni ludzie się czują. Różne kombinacje nasilenia tendencji do odczuwania empatii afektywnej i kognitywnej skutkują różnymi mm, Można by powiedzieć, że nawet i skłonnościami. Na przykład można hipotetyzować, że wyższa empatia kognitywna, czyli zdolność rozumienia, wyższa empatia poznawcza inaczej, czyli zdolność rozumienia do tego, jak się czują inni ludzie od empatii afektywnej, od empatii emocjonalnej, czyli od wyższa zdolność rozumienia, jak się czują inni ludzie od zdolności do odczuwania tych emocji razem z nimi, no to można tutaj hipotetyzować, że skutkuje to skłonnościami do manipulacji na przykład. No bo jeżeli rozumiem, jak się ktoś czuje, ale nie współodczuwam tego aż tak bardzo jak on, co zawsze, za, zawsze jest tak, że, że no wiadomo, że nie będziemy odczuwać czegoś tak samo jak ktoś inny. No ale znacznie wyższa zdolność rozumienia tego, jak ktoś się czuje, a bardzo niska na przykład zdolność współodczuwania, no to bardzo, że tak powiem, prosty przepis na manipulatywność. Ale nie wiem, czy są takie badania. Na tym będzie polegała moja magisterka. Zgaduję, że musi być tam jakiś czynnik mediacyjny. No dobra. No więc tak. Mamy empatię poznawczą i empatię emocjonalną. Empatię afektywną i kognitywną, innymi słowy. No i teraz tak. Empatia afektywna dodatnia, czyli empatia emocjonalna dodatnia, to jest zdolność rozumienia, zdolność odczuwania emocji pozytyw, współodczuwania emocji pozytywnych. Wiadomo, że nie ma podziału między emocje pozytywne a negatywne, natomiast tutaj chodzi o stany um, niealarmujące. Nie, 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 o takie stany niealarmujące, niealarmujące zagrożenia w naszą stronę. Co mam na myśli przez alarmowanie zagrożenia? No więc jeżeli na przykład ktoś się na nas zdenerwuje, no to można przypuszczać, że albo może nas zaraz pobić, albo zaraz na nas nakrzyczy. No może się to wiązać z jakimiś negatywnymi konsekwencjami ze strony tej, e, które będą miały początek u, u, te, u tej osoby, prawda? E, zachowanie tej osoby, jeżeli się taka osoba zdenerwuje, to jej zachowanie będzie miało negatywne konsekwencje e, dla nas. Można tak przypuszczać przynajmniej. No i tutaj właśnie tutaj chodzi o ten alarm, tak? Chodzi o to, że To są te złe emocje, powiedzmy. Natomiast empatia afektywna ujemna to jest właśnie zdolność współodczuwania tych złych emocji. Czyli mm, na przykład a właśnie, jeżeli ktoś się zdenerwuje, z, z, jeżeli ktoś się zdenerwuje, no to możemy czuć tą złość razem z nim. Jeżeli ktoś jest smutny, to możemy mu razem z nim po prostu dzielić ten smutek, tak? Chodzi o to, że tutaj chodzi o taką zdolność do współodczuwania tych stanów. Natomiast teraz tak. Ujem, yy, empatia, tak samo jest empatia poznawcza, dodatnia, ujemna, czyli zdolność do rozumienia tego, że ktoś jest w euforii, że ktoś jest zadowolony i tak dalej. Na przykład możemy mieć na przykład troszeczkę gorszy humor z, z racji tego, że coś się u nas stało, ale na przykład nasza przyjaciółka dzisiaj osiągnęła coś, co bardzo długo chciała e, osiągnąć, albo przyjaciel, wspieraliśmy ją długo w tym i tak dalej. No i jest szczęśliwa i generalnie rozumiemy to, że jest szczęśliwa i, i jesteśmy w stanie jakby przynajmniej dostosować te emocje do, do niej. Jesteśmy w stanie jakby zrozumieć, czemu się tak zachowuje i pozwolić jej na to, pomimo własnych tego, że właśnie sami nie podzielamy, że tak powiem, tego stanu emocjonalnego. No i to jest zdolność rozumienia właśnie tych e, empatia poznawcza dodatnia. Natomiast empatia poznawcza ujemna, jeżeli ktoś się na nas wścieknie, to my na przykład możemy rozumieć, dlaczego on jest zły, tak? Że jest zły, ponieważ na przykład coś się stało. Albo jeżeli ktoś jest przerażony, to my możemy rozumieć, czemu jest przerażony. Jest przerażony, bo na przykład, nie wiem, musi jutro napisać test. I, i to jest właśnie ta zdolność rozumienia emocji innych ludzi. Zdolność takiego i przewidywania no też na tej podstawie, jak się zachowają. Jeżeli ktoś jest przerażony, no to rozumiemy to, że jest przerażony, możemy okazać to zrozumienie. To jest ta empatia poznawcza ujemna, korzystam z empatii poznawczej ujemnej. No i możemy na przykład dzięki temu naszemu zrozumieniu porozmawiać z tym człowiekiem, możemy na przykład trochę współpodzielić tę właśnie tą, skorzystać z tej empatii emocjonalnej ujemnej, możemy troszeczkę podzielić, poka- okazać to zrozumienie, ale też jakby w jakiś sposób współodczuć to razem z nim i to może dać jakieś takie katartyczne wrażenie dla tej osoby, yy, odczucie, że, że już jest lepiej troszeczkę, tak, bo została zrozumiana, że ktoś ją zrozumiał, że ktoś poczuł to, co ona poczuła.
Wtedy korzystamy z tych, tej empatii poznawczej, emocjonalnej, ujemnej. Natomiast jeżeli ktoś jest zadowolony, no i my jesteśmy zadowoleni razem z nim z jakiegoś powodu, no to korzystamy z przeciwstawnej empatii. Przeciwstawnych, um, z, przeciw, z empatii przeciwstawnej, tak? Czyli, czyli z tej, z tej, z tej dodatniej empatii um, emocjonalnej. No dobra. To chyba jest proste, chyba jest jasne. Do pomiaru tej empatii afektywnej i poznawczej służy właśnie skala P E S, która tutaj zaraz powiem, została <clears throat> opracowana. To jest skala empatii P E R F, P E S, i jest ona w polskiej adaptacji językowej występuje. No dobra. Mamy też takie zjawisko jak Scotland w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku zaproponował, zauważył, że jest takie zjawisko Stotland, przepraszam, Stotland w dwa tysiące siedem, w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym, tam w latach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych, już na początku lat osiemdziesiątych zaproponował, że istnieje takie zjawisko jak antyempatia, powiedzmy. To się nazywa, opisał zjawisko nazywane dysonansem afektywnym. Jest to tendencja do odczuwania, tak jak w ogóle to, tak jak w ogóle, tendencja do odczuwania przeciwstawnych stanów emocjonalnych do drugiej jednostki. Tak jak powiedziałem, tutaj mamy do czynienia z e, dysonansem afektywnym, tak, emocjonalnym, czyli wiąże się to z emocjonalnością. Badacze mierzyli, z jakimi deficytami w empatii wiążą się, e, wiążą się Dark Triad, Dark Triad Personalities, czyli te osobowości ciemnej triady, narcyzm, makiawelizm i psychopatia. Makiawelizm to manipulatywność, skłonność do manipulowania, pewna taki, taki, można by powiedzieć, że taka, taka troszeczkę filozofia, troszeczkę taki sposób bycia. Można by powiedzieć na zasadzie świat jest Nie można być w stu procentach dobrym, o tak powiem. W wielkim, ogromnym skrócie. To jest manipulatywność, to jest, to jest zdolność do zarządzania dobrem i, e, osiąg- i sukcesywnego osiągania własnych celów, czasami przy tym łamiąc zasady. Bardzo em, aktualna w tych czasach, mam wrażenie, że e, filozofia i często przez ludzi podejmowana i dyskutowana. No dobra. Em, badacze badali, z, czy z jakimi deficytami w empatii wiążą się te trzy cechy, można by powiedzieć, te trzy konstelacje cech. I zauważyli właśnie, że w przypadku psychopatii i makiawelizmu dysonans afektywny ma tutaj dużą rolę. Powstało bardzo fajne narzędzie Affective and Cognitive Measure of Empathy i to jest A C M E, skala A C M E, która mierzy zarówno empatię poznawczą, jak i emocjonalną, dodatnią i ujemną, ale także i dysonans afektywny. O co chodzi z dysonansem afektywnym? Czujemy na przykład szczęście, ktoś czuje szczęście, a my w związku z tym się denerwujemy. Ktoś czuje się źle, a my w związku z tym czujemy przyjemność. Tak? Czy to się robi bardzo ciem, bardzo, bardzo mrocznie, tak? Jak wam pra- prawdopodobnie już się domyślacie, koreluje taki dysonans afektywny z sadyzmem. Czyli dosłownie um, czynieniem cierpienia, sprawieniem komuś cierpienia dla przyjemności, tak? Zarówno fizycznego, jak i psychicznego. No i tutaj właśnie w psychopatii i makiawelizmie okazało się, że tutaj ważną rolę gra ten dysonans afektywny. Można by przypuszczać, że jest on, jeżeli chodzi o psychodynamiczną, psychodynamiczne ujęcie, że jest on wynikiem, tak samo jak w przypadku w ogóle sadyzmu, jest on wynikiem głębokiej zazdrości i zawiści do innych ludzi. W związku z tym można przypuszczać, że zazdrość może być pewnym mediatorem w aktywacji dysonansu afektywnego. Czyli czujemy się zazdrośni i wówczas możemy mieć większą, większe, jest większe prawdopodobieństwo, możemy mieć większą tendencję do odczuwania przeciwnych stanów emocjonalnych co inni. Jeżeli ktoś się czuje dobrze, a my się czujemy zazdrośni, to my się będziemy czuć źle. Jeżeli ktoś się czuje źle, a my jesteśmy zazdrośni, to my się będziemy czuć dobrze. Według mnie ma to sens.
W przypadku psychopatii wyższa jest znacznie empatia kognitywna, natomiast bardzo, ale to bardzo zaniżona jest empatia afektywna. Jednak troszkę tej empatii jest. Najnowsze badania pokazują, że jest trochę, że psychopatia wiąże się z zaniżoną empatią afektywną, no i standardową empatią kognitywną. Chociaż nie zawsze też. Różnie wychodzi to w badaniach, ale raczej na ogół można, na, na ogół jest ta empatia afektywna przede wszystkim zaniżona. Natomiast empatia kognitywna, poznawcza jest, jest, jest raczej w wielu przypadkach w normie. No dobra. To by było chyba na tyle.